Zapraszam na kolejną część nowości. Ostatnie produkty z tego filmu rozpoczynają nową kolekcję. Brakowało u mnie wyzwań monetowych, ale na szczęście już ich nie brakuje. Od teraz dostępne są dwie serie wyzwań razem ze skarbonkami. Staram się dbać o każdego i wiem, że ostatnim razem zabrakło takich klasycznych wyzwań na małe kwoty. Tym razem są w wersji błękitnej, czyli rozważnej, jak i różowej, czyli romantycznej. Dokładnie tak, to ten podział zaczyna nową kolekcję w moim sklepie. Mamy tutaj też statusy finansowe dwustronne, a także karty kategorii matowe, ale również foliowane. Dostępne są z napisami, jak i bez nich. Oprócz tego na Waszą prośbę pojawiają się banknoty zastępcze, których również u mnie brakowało. Matowe i uniwersalne, więc będą pasować do wszystkiego. Na koniec tego filmu przechodzimy do wyzwań wpinanych do segregatora A sześć, a w zasadzie wyzwań łączonych ze zdrapką. W serii romantycznej mamy monety na marzenia. Wszystkie wyzwania są foliowane, a na odwrocie znajdziecie oprócz statusów dodatkowe pola. W serii rozważnej mamy wyzwanie dorożką do celu, a także wyzwanie podróż marzeń. Wbrew pozorom są to wyzwania na mniejsze kwoty. I przechodzimy do zdrapek, zarówno z serii rozważnej, jak i romantycznej. W oszczędzaniu z miłością odkładamy czterysta złotych, a romantycznym oszczędzaniu czterysta. Zdrapki zawierają statusy finansowe na odwrocie. Z kolekcji rozważnej mamy zdrapki na takie same sumy. I jak Ci się podoba ta część? Daj znać.